Podczas Nocy Muzeów odbyło się również otwarcie trzech wystaw. Templariusze znowu w Łukowie, Historia Łukowa i Ziemi Łukowskiej oraz Tu mieszkaliśmy – Historia łukowskich Żydów.
Muzeum Regionalne w Łukowie przygotowało wystawę poświęconą historii, dziejom społeczności żydowskiej w Łukowie i szczególnie ważne jest to, że jest to stała wystawa, bo dziesięć lat temu była wystawa czasowa. Świetnie przygotowana, interesująca, ale mniej więcej po sześciu miesiącach była zamknięta i gdy ktoś przyjeżdża do miasta, szczególnie potomkowie Żydów łukowskich, nie znajdują żadnego śladu, a przecież istotną częścią tradycji Łukowa była tradycja żydowska. I dobrze, że jedna z sal jest w całości właśnie tej tematyce poświęcona. Już dzisiaj potomkowie Żydów łukowskich, którzy wzięli udział w tej uroczystości, byli bardzo wzruszeni i już dziś zapowiadali, że będą przyjeżdżać, będą przyjeżdżać ich bliscy, znajomi, rodzina i zawsze będą to miejsce odwiedzać, bo jest to taki punkt, jest taki zakamarek, jest takie miejsce, gdzie coś jest o ich przeszłości, o naszej wspólnej przeszłości. Dlatego właśnie ta wystawa, choć mała, nieduża, ale o wielkim, naprawdę wielkim znaczeniu dla lokalnej historii, dla lokalnej tożsamości.
Noc Muzeów jak zwykle cieszyła się dużym zainteresowaniem, a zakończył ją koncert muzyki średniowiecznej w wykonaniu członków grupy rekonstrukcyjnej Zakonu Rycerskiego Ziemi Międzyrzeckiej.